A kuchnia programu Punkt dwunasta poleca dzisiaj
Ulubione danie jesieniary.
śląski kawior w warzywach i owocach.
Tak.
Co tutaj mamy?
Papryka.
Jabłuszko i krupniok.
Mm. I krupniok to jest podstawowy składnik tego dania. Krupniok od Kusia, który jest genialnie przyprawiony. Nie trzeba.
Tak, i to jest jeden z tych krupnioków, drodzy Państwo, którego nie trzeba już przyprawiać.
To jest bardzo szybkie danie do zrobienia.
Nie tylko jesienią, ale podobno kapitalnie smakuje jesienią, bo ten krupniok od Kusia jest tak przeprawiony, że może nas nawet leciutko rozgrzać.
Ja już testuję.
Można sobie też, testuj, można też sobie dodać troszeczkę tej karmelizowanej cebulki.
Tak, i mam plan właśnie. Wolno karmelizowana cebula to jest, powiem Ci, hit tego lata i jesieni już powolutku niestety.
Zaczęłaś od papryki?
Zbliża się wielkimi krokami.
To wiesz co, to ja zacznę od jabłka.
Zaczynam od papryki, dokładnie tak. Próbuję tak sobie to tutaj zorganizować.
Ja to mam takie pyszne, że nawet jakaś pszczoła czy osa chciałaby spróbować. Mam nadzieję, że nie wyląduje w moim talerzu.
Cebulka wolno karmelizowana. Mm.
I ja ci powiem obłędne połączenie z jabłkiem. Jest lekko pikantnie, ale wszystko balansuje słodkość tego jabłka. Do tego wszystkiego jeszcze ta karmelizowana cebulka. Danie, które na pewno jest warte polecenia, jeżeli chcecie zrobić jakąś szybką przekąskę w czasie imprezy, na przykład w ogródku macie grilla, macie również,
Czy szybką, to musimy się zapytać Małgosi.
no podobno szybko to się dosyć robi, można nawet zrobić w piekarniku, w domu. A wiesz, o czym zapomnieliśmy?
O chlebku?
Proszę.
Mm, koniecznie.
Starośląski od Jakubca.
Tak. Nawet masełka nie trzeba do tego chlebka.
Mhm.
A wiesz, jak on smakuje z cebulką? Cebulka, chlebek wolno karmelizowana. Mm. Mm.
Jabłka już próbowałaś?
Mm.
Chyba ci smakuje.
Mm. Śląski kawior w jabłkach. Ja cię kręcę, ale to połączyła ta Małgosia. Hm.
Ja znowu mam dylemat.
Nie wiem, co pyszniejsze, czy w papryce, czy w jabłku. Chociaż ci powiem, że chyba jednak tutaj ten balans smaku, ta pikantność przełamana przez to jabłuszko, to jest naprawdę coś nieprawdopodobnego. Niebo w gębie.
Genialne połączenie. Polecamy.
Chyba zostanę jednak przy teamie jabłko.
Team jabłko. No, papryka jest to zawsze warzywo, także ja tutaj chciałabym bronić tych je-, tego jedzenia warzyw i dużo witaminy C zapewne i, i błonnik i tak dalej, mniej cukru.
A jeżeli chodzi o krupnioczka, to gdzieś kiedyś przeczytałem, grupa witaminy B i jeszcze sporo potasu i magnesu właśnie znajduje się w takim śląskim kawiorze, krupnioczku.
No ale samo zdrowie, już nie mówiąc o tym, że tam jest kasza.
Serdecznie polecamy.
Kasza.
Jest kasza. Drodzy Państwo, a co Wam bardziej smakowało? Śląski kawior w jabłuszku, czy jednak w papryce? Piszcie w komentarzach.